Cześć wszystkim, z tej strony Wujaszek, lecę 18 odcinek tutaj sezonu drugiego i nie wiem, czy to nie będzie jeden z ostatnich odcinków, bo po prostu pieniążków za dużo tracę, 300 tysięcy miesięcznie, jedyny plus chyba, znaczy plus, jedyna opcja chyba jaka jest możliwa, żeby wyjść z tych długów, nie wiem, to chyba zbudować turystykę, więc w dzisiejszym odcinku zajmiemy się tutaj turystyką. Z tym, że teraz tak, pytanie, czy tutaj jest w ogóle woda doprowadzona, prąd doprowadzony, nie mam zielonego pojęcia. Turystyka i takie hotele zbudujemy sobie te pięciogwiazdkowe, te największe. Tutaj drugiej drogi już nie będę stawiać, bo tu jakiś błąd mam, nie wiem, o co tam chodzi. Nawet zobaczcie sobie okiem, jakaś infrastruktura przeszkadza, nie wiem, co tu przeszkadza. Zielonego pojęcia nie mam, dopiero od tego miejsca idzie tak zbudować pod takim zakrętem, ale to już nie będę tego stawiać. Nie musi być tutaj ta droga, tam sobie potem jakoś inaczej to ustawię. Więc lecimy z naszą turystyką i teraz tak, miejski hotel, tak, pięciogwiazdkowy taki. No nie ma tutaj wody, kurde no. No nie ma, nie ma wody, no i to mi się nie podoba, że nie ma tej wody, ale dobra, ja bym sobie takie... Czekajcie, tu drugi taki hotel. I nawet trzeci taki hotel bym sobie tutaj ustawił. Dobra, trzy takie hotele ustawimy. Gdzieś wstawimy jeszcze przystanek autobusowy, ale dobra, to za chwileczkę. No i tutaj ustawimy jakąś hydrofornię. Tak jest, hydrofornia. Dobra, niech sobie tutaj stanie taka hydrofornia. No i teraz tak, skąd można by było tą wodę pociągnąć? Tutaj mamy pompę, nie? No i tutaj mamy... Czekajcie, tu jest pompa, tu idzie do hydroforni, tu jest pompa, tu jest też pompa. No musiałbym gdzieś tutaj jeszcze rozdzielacz dostawić wody. Tak by wypadało zrobić, żeby przedłużyć. Chyba że gdzieś tu od tej strony jeszcze znajdziemy coś. No tu w zasadzie jest z głównego źródła. Też tak chyba zrobimy sobie, że pociągniemy sobie z tamtej strony. Dobra, to nam by się tu zmieściło, ok. Teraz dajcie taką rurę tu z głównego, tu, no właśnie. Czekajcie, musimy to sobie przybliżyć.
Czy my tu jakoś, o właśnie, tak przejdziemy. Pod spodem. No teraz daj do góry tą rurę. Tylko że muszę sobie oddalić, bo nie widzę. O właśnie. Dobra, tu idzie z pompy do rozdzielacza. No i z rozdzielacza już sobie nie będziemy na żadną na razie pompę robić, tylko zrobimy sobie od razu całość. Jest ok, dobra. Czy one mają do kanalizacji? Tu jest kanalizacja, tu jest kanalizacja i... Kurna chata bieda. Ile to miało metrów do kanalizacji? 249, czyli ten hotel można by było go zrobić, tylko wiecie co? Zróbmy to jeszcze inaczej. Wyburzymy sobie. Usuń tą ścieżkę na razie. Tak jest. Sprawdzimy sobie ten hotel, czy po prostu nie może on stanąć bliżej zdecydowanie, żeby gdzieś tu się nam załapał na kanalizację. Czy tu? Tu nam też się nie zmieści. Tu nam się... No niestety, widać, że się nie mieści taki hotel. Niedobrze, niedobrze. Szczerze wam powiem. Bardzo niedobrze. Czekajcie, muszę drogę w ogóle w drugą stronę odwrócić. No dobra, trudno się mówi. Czyli tutaj mamy, tutaj jest jakieś miejsce na szybką atrakcję turystyczną, taką, wiecie, kawiarnia widokowa, czy nam się zmieści? No nie zmieści się tutaj nic. Restauracja Panorama. Kurde, tutaj jest ale malutko. Muzeum Republiki. To już chyba nawet stawiałem. No nie ma nic tutaj, co by takie, wiecie, można małego ustawić, żeby to zdało egzamin, jak to się mówi. No, galeria sztuki, ale to jest taka jakaś bieda, bym powiedział wręcz. No te kawiarnie, o, tu jedynie kawiarnia Delicja, no dobra. Ustawmy taką kawiarnię, no i jeszcze musimy tą naszą znienawidzoną kanalizację gdzieś ustawić. Czekajcie, czy tutaj by zdało to miejsce, mogłoby być. Tylko trzeba teraz poszukać, gdzie tu jest kanalizacja. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Kanalizacja, no tutaj jest, ale to jest, co to jest? To jest pompa ściekowa. Ale bieda. Kanalizacji zbytnio nie rozbudowałem. Czekajcie, tu jest ostatnie, nie? To idzie do pompy naszej.
Tu jest kolektor ściekowy. Dobra. Dobra, dobra, okej. To zróbmy tak, że... Dobra, daj tą pompę od razu, bo to chyba trzeba zrobić. Z tym, że to zrobimy jakoś tak od razu po skosie. Dobra, dawaj to duże. Okej. No i stąd tu by musiało wejść. Nic tutaj nam nie pasuje. Czekajcie, kawałek jeszcze zburzymy. Daj to, żeby tutaj... O, i też nie pasuje. Ja pierdzielę, no nic nie pasuje, nie? Dobra, jakbyśmy tak zrobili. Nie to, tylko to. Stąd tu. No dobra. Nie wiem, ile czasu mi to zajmie ta budowa znowu, ale no pewnie sporo. Sporo czasu płynie, zanim oni cokolwiek tutaj zbudują, a mówię, 300 tysięcy tracę miesięcznie, także no... <laughs> Sporawo bym powiedział. Pytanie, czy tutaj będą ludzie, żeby tu... Dobra, tutaj ktoś by do pracy był. Tu teoretycznie się znajdzie ktoś do pracy i tu też się znajdzie. No dobra, jest spoko. No dobra, wiecie co, to zróbmy jeszcze tak. Skoro już tak to jest, to teraz tak, tu na razie i tereny mieszkalne, dajcie ten gigantyczny blok, ten czerwony. Dobra, ale jego ja nie chcę na razie z mieszkańcami, ja chcę bez mieszkańców, to sobie sam ściągnę. No taki duży blok, spoko, tylko wiecie co, tutaj zrobimy troszeczkę już inaczej, będzie troszeczkę przejście, o może w ten sposób. Coś takiego, coś takiego, no i tutaj puścimy drugą taką drogę obok. No i teraz rozpocznij zaplanowaną budowę. Nie wiem, czy troszeczkę mogłem nie oddalić go, ale <laughs> sam nie wiem. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra, tam ścieki się znajdą, ale jeszcze wiecie co chciałem zobaczyć? Czy ta wiata na śmieci sięgnie do tego bloku później, ale powinna raczej sięgnąć, bo tu jest 30 metrów, 40, no to gdzieś ze stówka może będzie, jak nie, to będziemy budować jeszcze jedną wiatę, ale wiecie co? Ja to poprawię. Tak.
Ja to poprawimy, ten blok, bo chodzi o to, żeby on, o właśnie, stanął nawet w ten sposób, żeby tu jak najbliżej był. Tam sobie drogę dorobię z tyłu, o właśnie, w ten sposób. Tu zróbmy tak, tak i tak, ok. To, kurde, a nie, bo tutaj jest jakiś ten, dobra, ok. Czyli tu, na komisariat jedynie. I wiecie co, tutaj wstawimy na razie taki na szybko jakikolwiek przystanek autobusowy. Tak, zróbmy tutaj za hotelem, ustawimy taki od razu przystanek, taki darmowy, potem się go usunie. No dobra, tutaj mamy chociażby Warszawa Delicja się zbudowała, brak personelu, zaraz to personel to tam na pewno będzie, a tylko teraz tak, poczekajcie, tu centrum dystrybucji dodamy sobie jeszcze właśnie, gdzie to jest tutaj, ok. Tutaj dodamy sobie, żeby alkohol przywieźli. Wiecie co? I tak jeszcze te budynki też dodamy, oczywiście te 3 razy hotel, ale to za chwilę, bo już coś tam się buduje. 35%, dobra, na razie prefabrykaty są, stal jest, o spoko, dobra, czyli dostarczają prefabrykaty, widzę. Bo to takie gigantyczne ciężarówki pokupiłem, które 27 ton mogą przewieźć od razu za jednym zamachem. Te niestety tylko 11 ton. Także różnica jest dość widoczna, bym powiedział. No i tutaj mamy wszystkie materiały dostarczone, oprócz no, pracowników by musiał być troszeczkę więcej, żeby oni to zbudowali, ten hotel dość szybciutko. No ale dobra, grunt, że jest coś tutaj, chociażby to. Zbiornik na ścieki jest przepełniony, no tak, bo jeszcze nie mamy zbiornika na ścieki. Jak to wygląda? Tak wygląda i tutaj daj też od razu 1,1 beton, 0,7 asfaltu, jeszcze potrzebny jest żwir, cegły, deski, stal, części mechaniczne, no sporo jest potrzebnego tego wszystkiego. Czekajcie, bo to jest to, czy to jest to? Nie, to jest hydrofornia, a to jest zbiornik na ścieki, no dobra, okej. Czyli to wziąłem jako priorytet wysoki, dobra, spoko. 10 300 mieszkańców spada, bo no tutaj tych ściągłem sobie z trzeciego świata, ale na razie jeszcze nie mogą się wyszkolić. Szkolą się, szkolą i się nie mogą wyszkolić. Trochę więcej tu wskoczyło, ponad 50 widzę. No dobra, także coś tam jest. Ale i tak jeszcze kupę, kupę kasy tracę.
Alkohol, no to też jest słabo, wygląda to. No nie jest to za wesoło, bym powiedział. No niby bezrobocie jest, ale nygusom się nie chce robić. Ja bym to tak nazwał. Troszeczkę ubyło mieszkańców, ale no dobra, to już nie o to chodzi. No nie ubyło tak jak wtedy, no ale od tego się zaczęło, nie? Że wszystko zaczęło się chrzanić. Mam nadzieję, że w sezonie trzecim lepiej to będzie nam szło, bo rozpoczniemy sobie sezon trzeci i na tych błędach, które tutaj popełniłem, spróbuję to jakoś poprawić w tym sezonie trzecim, ale to jeszcze troszeczkę czasu upłynie pewnie, zanim wskoczy sezon trzeci. Dobra, mamy hotel, mamy hotel. Czyli teraz tak, przypiszemy sobie jeszcze centrum dystrybucji, gdzie to jest tu. Przypisz hotel. Tak jest. I teraz odpalimy sobie nasze autobusy. Start. Ten za chwilę odpalimy, żeby nie jechały w tym samym. Chociaż w sumie co to za różnica. I odpalimy drugi. Mamy dwa odpalone już. Studentów mam multum, tu taki jeszcze akademik zbudowałem. W sumie nawet nie wiem, po co to jest, ale niech będzie. Nie wiem, do czego to ma służyć tutaj. Niby jest zapisane wszyscy studenci. Studenci po studiach. Ciekawe. Studenci po studiach są, no ale dobra, no. Kurde, słabo to w tych fabrykach wygląda, bo mi się to nie podoba. Czemu to tak słabo ci ludzie pracują w tych fabrykach? Oni wolą gdzieś indziej pracować niż w fabrykach. Tu jest 30, słabo to wygląda. Tu 40 paru, tu 30. Wcześniej jakoś to lepiej wyglądało, ja nie wiem czemu. Czemu to teraz tak jakoś dziwnie jest? Nie mam zielonego pojęcia. Tu mamy 130 ludzi. Tutaj szkołę jeszcze dobudowałem, bo to wam nie pokazałem. I to właśnie takie błędy, które popełniłem. Już teraz będę wiedział, że szkołę należy budować za każdym razem. I dość dużo tych szkół, żeby zawsze oni byli wyszkoleni, wykształceni i lepiej ściągać za przeciwną walutę niż za tą, z tej, co się żyje. Tak mi się wydaje, że tak jest chyba lepiej nawet. To chyba, że tam zamawiacie sobie jakichś tam ekspertów, nie? I tak dalej. No to wtedy jak najbardziej, ale mnie to wolę zamawiać takich ludków. No, tutaj na przykład możemy sobie ściągnąć, nie?
Dobra, do 220, ok. Do 220 tutaj mamy, jeszcze tutaj mamy miejsce, a tutaj dużo miejsca jest w klasie, także będą się uczyć. Miejsce sobie znajdą. Przedszkole, no można by było dostawić jeszcze w sumie jedno, ale to chyba nie w tym czasie. Zobaczymy, jak to dalej nam pójdzie. Szkoła jeszcze się buduje. Tutaj jak się buduje to, no też jeszcze troszeczkę musi być. O, blok już powstaje dość dużo. Prefabrykaty brakuje. 133 tony prefabrykatów. Rzućmy okiem, ile mamy prefabrykatów. Mamy dużo. Nie, dużo. Zero mamy. Co ja gadam? Zero, całe zero. Oj, to niedobrze. Jak całe zero, to niedobrze. Ile ten wiózł ludzi? 10 robotników, a ten nie wiadomo. No i to jest właśnie taka bieda, nie? Troszeczkę w tej rafinerii, tak jak mówiłem, a można by było naprawdę niezłą kasę z tego wyciągnąć. Dobra, mamy drugi hotel. Zaraz będzie trzeci ukończony. No jeszcze 23 tony prefabrykatów. Tutaj blok już mam ukończony. Zamówiłem sobie imigrantów z trzeciego świata. Tutaj już oni się uczą. Także tam jest całkiem fajnie, dobrze, jak to się mówi. I przypisujemy od razu ten hotel. Gdzie jest nasz hotel? Hotel tu. Proszę, dopiszemy sobie hotel. No tego jeszcze nie można, no bo niestety nie jest ukończone. Tu ponownie rozdzieliłem część na przedszkole ludzi i część do rafinerii, także troszeczkę mi się tutaj zwiększyło. Ale i tak multum jestem cały czas na minusie kasy. Dochód z turystyki na razie słabo. Mam nadzieję, że się poprawi. Jak tutaj będą... Jak brakuje mięso? Chwila, moment, co tutaj jest? Co tutaj jest? Alkohol jest, żywność jest, wszystko jest. Nie wiadomo, ile tu przyjechało tych turystów. Nie mam zielonego pojęcia, ile ich tutaj dotarło. No i czekam za tym jeszcze jednym hotelem. O, za chwilę będzie, dobra. No spoko, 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 spoko. Gdzie to było? Tu. Dobra, ale się tam ruch zrobił masakryczny. Dobra, i dodaj kolejny, ok. Mamy hotel przypisany. I teraz, czy tutaj nam się zbudowała? Tak, pompa ściekowa mamy. Tak, ruszyły ścieki, wszystkie zostały, widzę, odprowadzone. Czyli tutaj mamy kolejny blok dostawiony. Czy ten blok ma dość...
To jest kontener na śmieci. No właśnie, i tutaj jest problem, bo widzę, że nie ma dostępu do śmieci. A czemu? W sumie powinien mieć moim zdaniem, bo to nie jest aż tak daleko to, żeby nie miał. No ale skoro, dobra, skoro tak jest jak jest, no to doróbmy sobie tutaj jeszcze taki. Ja bym właśnie go gdzieś może, kurczę, no najchętniej to bym tu wcisnął. Właśnie. Tu wciśniemy jeszcze taki kontener na śmieci. Jeden. No i tutaj wciśniemy jeszcze jeden kontener na śmieci. Ok. I tutaj, żeby było, śmieci zbierali tutaj jeszcze w tym miejscu. Wiecie co, tak sobie jeszcze pomyślałem szczerze, żeby tam drogę zbudować. Ale zbudujemy taką, wiecie, na szybko. Czyli taką drogę gruntową do na razie... Czekajcie, żebym to prosto zrobił w miarę. Dobra. O kurde, ale tu jest trochę daleko chyba. Kolejne 400 metrów tutaj jest. No ja tutaj chciałem na ten skład celny dotrzeć z tego tytułu, że żebym sobie tutaj... Czy tutaj jest tor kolejowy? No teoretycznie tor kolejowy jest. Chciałem sobie tutaj jeszcze zakupić... Tak, dwa takie autobusy. Autobus, i które ja to brałem? Pojemność całkowita T? 128 pasażerów. Ale wiecie co? To jak już to weźmiemy dwa takie. 17 tysięcy on kosztuje. Oj, przepraszam. Dobra, dwa takie Ikary, czy jak one się tam nazywały? Dobra, takie dwa dokupimy. No i weźmiemy sobie... Tu będziemy jeździć po tych turystów na ten skład celny, bo tutaj jest 50 ponad turystów czeka, także fajnie. Ich sobie tutaj zaprosimy na jakiś przystanek autobusowy. Tutaj mamy turystów, jest spoko. Tutaj też jest spoko, brakuje nawet obsługi hotelu.
Tutaj nam brakuje obsługi hotelu. Tutaj jest obsługa hotelu. No i dobra, będziemy ściągać jeszcze turystów stamtąd. Mam nadzieję, że w końcu tutaj ludzie z tego bloku będą zatrudniali się tu w tych hotelach. Tylko na razie, jak widać, to się szkolą. Tutaj, jak widać, 448, 23 nie może skorzystać z oferty kulturalnej. Dobra. Coś nie pasuje im z tą kulturą cały czas. Muzeum Republiki. Ten magazyn ogólnie i tak jest do zburzenia, bo on jest mi niepotrzebny w tym momencie. No tutaj kawałek drogi jest do wyburzenia. No to jest właśnie głupie, że nie idzie podpiąć się pod tą samą drogę. Tylko ja ją muszę wtedy usuwać. No ale trudno się mówi. Dobra, usuniemy ten kawałek drogi. Zaraz tu przyjadą stąd, nie stąd. Gdzieś tam stamtąd przyjadą, a ci zabiorą śmieciory i je po prostu wyrzucą stąd. No tutaj sobie wstawimy jakiś ten budynek z kulturą, chociaż mają... No nie mają właśnie, bo nie ma tutaj kto w kinie pracować, widzę. Dobra, dodajmy sobie to jeszcze, tylko że tutaj ustalmy na trzecim miejscu to będzie to, tak? 10 powiedzmy, tutaj 50, 40, no dobra, zróbmy w ten sposób. Dobra, ktoś tam jest, liczba personelu 5 na 5, no jest spoko, dobra. Tu mówię, zaczekamy sobie jeszcze, żeby to usunąć. No mamy jakichś tych pracowników, ale to i tak jest. To i tak słabo wygląda cały czas, jak w plecy, tak w plecy, także na pewno w sezonie trzecim będę to próbował, te błędy wszystkie, które tutaj popełniłem, naprawić, nie? A ogólnie powiem tak, takie króciutkie odcinki na razie robię, bo nic takiego więcej się nie dzieje, także dzięki bardzo, do usłyszenia, trzymajcie się, cześć!